Dzień dobry, z tej strony Złomnik. Trochę mi trudno w tym roku robić relacje z Forza Italia, ponieważ wszyscy sobie chcą ze mną robić zdjęcia, to jest pomysł. Weźcie sobie po prostu moją twarz, wytnicie z tego kadru, wklejcie sobie ze sobą i będziecie mieli ze zdjęcie ze mną za darmo i bez mojej obecności. W tym roku oczywiście najpiękniejszym samochodem z lotu jest moje Seicento z napisem Zieleń Miejska. Projekt z tym autem jest do obejrzenia sobie tutaj w górnej części ekranu. No i postawiłem je na samym środku głównego placu, żeby wszyscy widzieli je, jakie jest piękne i wspaniałe. Tutaj mam jakieś tam Ferrari, Lamborghini, Maserati tego typu klimaty, z tamtej strony też jakieś Alfa Romeo, zabytkowe lunche i tak dalej. Ale po samym środku stoi moje wspaniałe Seicento. W tym roku jest wyjątkowo ładna sekcja 500+, tutaj mamy 500, 1000, 1500, 2000, 2500, 3000, 3500 samochodów tutaj przybyło na ten e, zlot włoskiej motoryzacji. W sekcji 500+, plus mamy wyjątkowo ciekawe okazy. Zawsze się boję, że jak ktoś zostawia takie auto z otwartym dachem, że ktoś przyjdzie mu do środka wrzuci śmieci, bo pomyśli, że to jest kubem na śmieci. I tak nie można robić, proszę Państwa, nie, nie, nie. No tutaj na przykład ktoś ma tatuaż z Multiplą i ja to trochę szanuję, a trochę jestem przerażony Lancia Delta Integrale, ale to nie jest zwykła Lancia Delta Integrale, to jest wersja diesel bo teraz paliwo jest bardzo drogie, więc ta Lancia Delta Integrale to jest wersja z dieslem, tutaj pod maską właśnie widać to jest chyba 1.9 TDI, jak dobrze widzę doskonały projekt, bardzo szanuję i oczywiście Alfa Romeo 156 Grand Theft Auto, to nazwa pochodzi od tego, że właśnie się kradło w Grand Theft Auto, się nią rozbijało i ganiało się po ulicach super wóz, piękny one teraz bardzo podrożały Teraz taka ładna Alfa Romeo 156 GTA. Może kosztować nawet 700 tysięcy euro. Na razie daleko nie zaszedłem, ale póki co moim faworytem jest Fiat Regata Kombi. Piękne auto z czasów, kiedy Fiat nie wiedział, że istnieją inne kąty niż proste, więc wszystko co robił, było pod kątem prostym. Prosty samochód dla prostych ludzi, czyli dla mnie cudowny. Zobaczcie, to jest napisane Exotic Cars. I teraz co myślicie, jakiż to Exotic Car ma podkładkę z napisem Exotic Cars. Tak, mieliście rację, to jest Fiat regata Sedan, a to jest Lancia nieudolnie przebrana za Citroena, ma napisane Turbo DS. Nie, to nie jest DS, ja wiem jak będą Citroen DS, znowu Włosi wkręcają. A tutaj jest taka sytuacja, że na zlocie pojawiła się cała Łódź, Wyobraźcie sobie, że robicie zlot, i przyjeżdża wam cała łódź na ten zlot I dokładnie tak wygląda cała łódź Zmieściła się tutaj na przyczepie ciągniętej przez oczywiście Alfa Romeo Ależ to będzie srogi zestaw Jak ta Alfa Romeo będzie jechała na swojej lawecie A ta łódź będzie jechała na osobnej Ależ to będzie genialne Jakiś człowiek chce zaparkować jakiś dziwny żółty samochód Koło mojego pięknego Seicento Halo proszę pana, pan uważa, bo tam bardzo cenny wóz Jak pan porysuje lakier to będzie pan płacił za to Zobaczcie, ludzie stoją tyłem do mojego wozu Zamiast go fotografować To jakiś tam zwykły żółty samochód fotografują Oszaleli w ogóle o co im chodzi? Przecież tutaj stoi najładniejszy samochód z lotu O, to też Maserati, chyba to jest Szaman e, Maserati Scatman, Maserati Sz -Szar Szarma Maserati Szmal Dobrze, ja już wiem jak się nazywa ten model Maserati To jest Maserati Szejmal Tu się jakieś ładne rzeczy też dzieją O, proszę bardzo Tego w zeszłym roku nie było Fiat Dino Obczaj to chłopaku, obczaj to dziewczyno ja wszystkie Ferrari mam w nosie, kiedy widzę Fiat Dino z silnikiem V8. Jo! Jezu jakie to jest piękne. Mógłby cały zlot być unieważniony, tylko się stawia ten jeden samochód się na niego gapimy. Cudowny. I tutaj jest Lamborghini, która odpowiada nam na pytanie, czy dług publiczny polski zmalał, czy Urus. No moim zdaniem Urus. No i kolejny przejaw, że organizator się nie zna. Fiat 131 Brawa. No ja proszę Państwa, wiem jak wygląda Fiat Brawa i on tak nie wygląda. To jest normalnie przecież e, Fiat 131 Coupé Alitalia. Mhm, to właśnie on. Ale jednak te zderzaki pięciomilowe w tym samochodzie. Jednak jak Fiat robił zderzaki pięciomilowe. To wszyscy inni, można powiedzieć, nie mieli tego we wsi. Te zderzaki są tak daleko od nadwozia, że tutaj można włożyć całą moją pięść w tę dziurę i ona wyjdzie i się zmieści. Naprawdę fantastycznie jest pomyślane. Tutaj mamy piękne Cinquecento. Ma tablicę WZU, czyli wóz z Ursynowa. No i tutaj za szybą mamy napisane Fiat Model, coś się weźmie. Przyskuję, co pan chce wziąć? To już widzimy jednego z uczestników mojego konkursu na e, nagrodę. Na auto o najniższej wartości. Ile panu dopłacono, żeby pan wziął ten samochód? No i znane ze spotów Young Timer Warsaw, Uno Busso, czyli jedno busso. I tutaj właśnie pod maską widać, to jest V6, 24 zawory z Alfa Romeo, poznajemy go po tym bardzo błyszczącym kolektorze, od razu z daleka widać, że to jest v Co robi v w Uno, to nie wiem, podejrzewam, że powoduje gwałtowny spadek trakcji na przedniej osi głównie. Ale prezentuje się to naprawdę fantastycznie. Na pewno nie wiedzieliście, że jak jest Alfa GTV, to ona ma reflektory jednolite z jednego kawałka, z jednej obudowie. I dopiero jak się opuści maskę, to się wtedy robią te okulary, bo te okulary są tylko tutaj w masce w postaci takich otworów. Jak się to opuści, to wtedy te otwory trafiają nam tutaj na te lampy i to tak ładnie wtedy wygląda. Jak się otworzy, to wygląda. No tak jak wygląda. O. Dziękuję bardzo. O, jedzie po chodniku. Proszę pana, lampa się panu nie pali. Nie pali się lampa. Jakbym miał mówić na serio, to ten samochód mi się strasznie podoba. To jest Maserati 420, 420. 420 po angielsku to znaczy, że się jara jointy od numeru artykułu w amerykańskim prawodawstwie, który oznacza karę za posiadanie marihuany. I to jest właśnie Maserati Biturbo 420, czyli jest to idealny samochód, żeby sobie w nim zajarać. O czym rozmawiają właściciele Maserati Biturbo? Byłeś na najnowszej wystawie Rebranto? Nie wiem czemu, ale jak widzę te Maserati, to mi się jakoś tak ciepło robi na sercu, chociaż w ogóle jest bardzo ciepło. A to jest dokładnie takie Quattroporte, jakie miał e, amerykański aktor David Carradine, tylko on miał czerwone. Potem on trafiło do Polski również, a to jest srebrne. Jest to moja ulubiona generacja Quattroporte, ponieważ to jest takie z 100%. To jest takie kanciaste. To jest taki typowy przykład włoskiego niezdecydowania, czy chcemy zrobić auto, które wygląda jak amerykańskie, czy które wygląda jak włoskie. Ostatecznie nie wychodzi nam żadne. No i co najważniejsze, też ma. W środku podłokietnik typu hałka i to dodatkowo w kolorze pieczywnym, także naprawdę wygląda to wspaniale. No i ta deska rozdzielcza taka troszkę przypominająca tego, tę deskę z Raytona Fisore i kolorem i tą szeroką konsolą. Jest to czysta wspaniałość. Gdybym taki wóz dorwał do filmu, to bym go tak filmował, ażby furczało. A to jest najpiękniejsze współczesne Maserati, jakie istnieje za sprawą tych lamp. To jest tak, jakby oni się pomylili i zrobili te lampy piękne, takie łeskowate, a potem w następnej generacji po liście stwierdzili, nie no za i zrobili takie zwykłe, paskudne. Tu widzimy dwie Alfa Romeo Spider, które się wyróżniają tym, że mają z tyłu taki wystający, plastikowy element, który jest nie przypiął, nie wypiął do reszty samochodu, no bo tak, jakby reszta tego samochodu jest naprawdę ładna, smukła i taka przyjemna w odbiorze, ale jak się spojrzy na to, to pytanie tylko brzmi, what the f... Przepraszam, że niewyraźnie, właśnie jem. Ale Malczek, ja to Alfa Romeo Giulia. A tutaj zobaczcie, ktoś przyjechał polonezem. Uwaga, co tu się w ogóle na tym placu dzieje? Zobaczcie, tu jest wszystkie wyprodukowane Alfa Romeo w historii. Przyjechały dzisiaj na ten zlot. To jest cała produkcja Alfa Romeo w historii motoryzacji. Jako przedstawiciel zieleni miejskiej chciałem gorąco zaprotestować przeciwko rzucaniu odpadów na trawnik. Idę tutaj i zobaczcie, ile ludzie porzucali na trawnik metalowych odpadów. Stoi to wszystko, ja to potem będę wszystko musiał sprzątać, zbierać. Naprawdę skandal. O, to ma napis na koszulce. Ducati. Proszę Pana, w tym miejscu to chyba Ducato. To by się bardzo przydało. To jest pomysł na następny rok. Ładne auto z ładną naklejką. Alfa Romeo 146 e, z naklejką Sempre Rotamy. rotame Bardzo polecam, takie naklejki są w moim sklepie sklepzlomnik.pl, wejdźcie sobie i se kupcie I tutaj gdyby był konkurs na najwyższą utratę wartości To myślę, że te Lancia Tezis by mocno tutaj e, z, Mocne miejsca zajęły, bo te samochody Bardzo gwałtownie straciły na wartości Ale nie straciły na uroku Jest film o i Tezis na moim kanale, jest To auto wspaniałe I bez sensu Nikt się nie zorientuje, proszę bardzo Alfa Romeo w wersji SUV. Słowa bym nie powiedział oczywiście dostała faromeo. Od razu widać. No, wreszcie coś ładnego. Mam nadzieję, że ten wóz przyjedzie na Konkurso di Eleganza, ponieważ nagrodę za samochód o najniższej wartości ma w kieszeni. Spróbuję się potem skontaktować z właścicielem tego samochodu. Powiem przez mikrofonik, że szukamy WZM138L i zapraszamy po odbiór nagrody. E, to jest samochód, którego się spodziewaliśmy. Przyjechał nim e, również inny znany youtuber. Idziemy więc z nim porozmawiać. To jest Fiat 125P, który w nadwoziu ma piękne, zaskakujące dziury. Z tym samochodem się jeździć nie da. Kto nim przyjechał? No dobrze, strasznie, że to w ogóle odpala. Kolega szuka kluczyka. Mam kluczyk. Zaczynamy od procedury startowej, bo tu jest bezpieczny zbiornik. Paliwa. Dobra, BHP to moje drugie imię. Do czego służy ten element tutaj? E, to jest e, jedyny taki, zobacz, motor tester, który sprawdza, czy silnik jest sprawny, ale sam nie działa. Proszę bardzo, jest zapłon. Pięknie. z pół obrotu, proszę pana. Jak nowka. O, taśma izolacyjna ładna, dwukolorowa. Jest już żółty, zielony. Jeszcze brakuje czerwonego, niebieskiego i fioletowego i będzie miesiąc dumy z gratów. I jako, że dobrze znam ten wóz, to chętnie też go wezmę pod uwagę w moim konkursie elegancji. Tutaj jest y, tablica WGP, to znaczy Żoliborz Warszawski. Zobaczcie, to jest kitkar. To jest kit. Znowu ludzie robią zdjęcia złego samochodu, z jakiegoś nudnego Ferrari zamiast mojego wspaniałego Seicenta, no straszna pomyłka O tu się jeszcze ukryła sekcja pojazdów o niskiej wartości Zawsze warto spojrzeć na te pojazdy pod kątem konkursu elegancji Mamy oczywiście Y10 bardzo ładną Nie no to już jest wartościowy wóz, a jeszcze jest elektronik O cholera Nie trzeba zmieniać biegów, patrzcie na to Skurczy byk Zobaczcie jaki jest prestiż. Mało, że jest CVT w tym Y10, to jeszcze jest Automatic Heating System z przyciskami. Elektrycznie uchylane szyby z tyłu posiada ten samochód. No to jest dobry gadżecik i to jeszcze działa w dodatku. Sekcja pięknych jednośladów. Ten piękny jednoślad już możecie, możecie znać z moich filmów, to jest Lambretta. A tu jest inny jednoślad Lambretta, są na nim dzieci, nie mogę pokazywać dzieci w filmie niestety. O, dzieci już nie ma, jest. Wspaniała lambretta, 50. Skuter tak lekki, że się unosi w powietrzu niemalże. Drogocenne włoskie pojazdy warto jest wypolerować, zawsze na zlot. Tutaj, właśnie trwa intensywne polerowanie. Tam też trwa polerowanie Ferrari. Tutaj się dzieje ciekawa rzecz, bo tu jest Fiat Tipo w jakichś grubych modach. Z przodu nie ma tablicy, a pod maską ma silnik. Jeszcze nie wiem jaki zaraz sprawdza, co tu chodzi a nie jest nic napisane, po prostu jest to podłubany Fiat Tipo gruby projekt, na grubej glebie, na grubej feldze bardzo fajnie to wyszło, wygląda jak jakaś fabryczna wersja sportowa tak zwany Phantom Version, czyli taka wersja, której nigdy nie było a tutaj jest no i tak z lot Italia 22 przechodzi do historii. Wręczyłem nagrodę dla samochodu o najniższej wartości. Było nim oczywiście FSM Seicento na czarnych blachach WGP, czyli takie jak ja miałem, praktycznie. Wiem, że takie auta są warte 1 zł, bo ja sam tyle zapłaciłem. To właśnie jest zwycięska załoga mojego konkursu i Cinquecento o najniższej wartości. 21 złotych 37 groszy Spójrzcie sami jakie ładne Przepraszam coś przerzuciłem Jakie ma ładne fotele i w ogóle piękne jest mm -hmm. grzyby w środku rosną, pasuje, idealne o. A tutaj jest ładny ładny grzybek mm -hmm. No tak to można Przepraszam bo telefon do mnie dzwoni Halo no, no nie wygrałeś no i co z tego? No tłumaczyłem się dlaczego nie możesz wygrać No i co z tego? To przyjdź następnym razem czymś tańszym Dobra, dobra Nara Jedno jest pewne, liczba zdjęć yy, i ogólnie różnych innych rzeczy, które musiałem zrobić podczas tego zlotu. Przebiła wszystkie dotychczasowe razem wzięte, co tylko potwierdza, że moje sejczęto zagrabiło całą uwagę. Nara.